<clears throat> Poczekajcie. Cześć, jest taki rower, który od dawna mnie interesuje, a właściwie od końca 2019 roku. To jest Kross Vento 4.0 w specyfikacji na rok 2020. Jest on bardzo fajny, ponieważ wprowadza hamulce tarczowe, co prawda mechaniczne. Jest na kompletnej grupie Tiagra 4700, która jest właściwie taką moją grupą wyboru, bo nic więcej nie jest w tej chwili mi potrzebne. No i z daleka wygląda, jak to właśnie Kuba Najwer, czyli Janusz Kolarstwa, określił w tym materiale, takie Kross Vento Team Edition. I jest to moim zdaniem rower godny zainteresowania, ponieważ jest on zaprojektowany z myślą, aby przyjmować grubsze, większe opony. Jest on zaprojektowany z myślą dalszego rozwoju, ma sztywne osie, przyjmie też komponenty wyższej klasy. Dogłębne przedstawienie rozwiązań tego modelu znajdziecie u Janka Piątkiewicza na kanale dobrerowery.pl, gdzie wyraźnie on pokazuje, dlaczego jest to rower wart zainteresowania w tym segmencie cenowym. Z mojej strony bardzo żałuję, że Kross w tej chwili nie oferuje jeszcze sprzedaży framesetów. Według tego, co z nimi korespondowałem na Instagramie, myślą o tym. Byłoby to bardzo fajne, ponieważ nie za bardzo chce mi się kupować cały rower i potem zmieniać, albo sprzedawać mój, albo wymieniać ich nieużywaną Tiagrę na moją używaną Tiagrę i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że u Krossa się to niedługo zmieni, bo jest to rzeczywiście rower godny zainteresowania i bardzo, bardzo moim zdaniem perspektywiczny dla takiego kolarza jak ja. Smacznego, cześć!